Przechodząc na grunt dzisiejszych problemów. Sprawy dotyczą najczęściej słynnego już obowiązku zasłaniania nosa i ust. Ten obowiązek do grudnia zeszłego roku był regulowany kompletnie bezprawnie w drodze rozporządzenia Rady Ministrów. Ograniczanie praw obywatelskich zgodnie z artykułem trzydziestym pierwszym ustęp trzecim może być dokonywane tylko w ustawie, tylko w sytuacji, gdy jest to konieczne dla zabezpieczenia pewnych wartości społecznych, w tym na przykład bezpieczeństwa i zdrowia publicznego. I również ten obowiązek w tych rozporządzeniach był regulowany całkowicie bez upoważnienia ustawowego. Od grudnia nieco się zmienił ten stan prawny, tylko nieco. No nieco dlatego, że zostało wprowadz-, została wprowadzona delegacja w ustawie do uregulowania obowiązku zasłaniania nosa i ust w drodze rozporządzenia Rady Ministrów. Ale znowu w tej ustawie nie wskazano wytycznych, do czego obliguje artykuł dziewięćdziesiąty drugi ustęp pierwszy Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. I znowu de facto takiego obowiązku nie wprowadzono w ustawie. A więc jaki jest skutek prawny tych obowiązków? No, uważam, że ewentualne konsekwencje wynikające, czyli wymierzane kary za niewykonywanie tego obowiązku, powinny zostać uchylane. Są one ustanawiane niezgodnie z prawem. I w tym znaczeniu, zgodnie z artykułem ósmym Konstytucji, który, stosuje, który nakazuje stosowanie przepisów Konstytucji bezpośrednio, no pomijanie tych bezprawnych regulacji rozporządzeniowych.